E, w dzisiejszy... Ale mi ścina. Hej widzowie, to ja z klasy Wokaloid. Y, dzisiaj gram w FNAF jeden I D elo. E, ała, no co mnie bijesz, ty głupia. Dobra, idziemy tutaj. No. Wiecie widzowie, to nie takie proste, kiedy jest się na podłodze. No, zaczynamy noc. Nie czekaj, bo ja po ciebie wrócić będę musiał. A jednak nie. Chodź tu. Jezu, ty gruba jesteś. Jezu, pa pamiętacie, jak mi nie chcieli sprzedać piwka? To teraz sobie zarabiam właśnie na to piwko, muszę na nocne zmiany iść właśnie. Tak właśnie żyję. Dobra, se tu sio-, se tu siądę. Dobra, tak też może. Hmm, z FNAFa dwa ktoś inny będzie nagrywał, jakiś inny klasa Vocaloid członek. Co to było? Właśnie, może ja się z nimi przywitam. Chociaż nie, na piwku za to nie dostanę. Ale dobra. Może mają jakieś darmowe piwsko, te złomy. Siema, macie coś? A, The Bite of eighty-seven. Okej, ona... Ona chyba już skończyła swoją s-, rolę w tym odcinku. Dobra, walić to. Trzeba schować ciało. Chodź tu. No nie rób <laughs> mnie ty, idioto. No, zostaw ją. Miał być odcinek z FNAFa, jak Meiko nagrywa, kurde, z klasy Vocaloid. Dawaj mi to Meiko głupią.
No kurde, zacięła się to. <laughs> Dobra. Ciała nie schowamy. Idziemy na pracę. Dobra, na kamery. Jak się kamery? No i nic nie widzę przez... Yy... No, to tą ławkę trzeba wynieść w ogóle stąd, co to ma? Dobra, koleżanka poprowadzi za nią, tylko jaka? Nie, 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 nie. Ty. Ty będziesz tą dobrą koleżanką, co pomaga koleżance. Siema, tutaj ja, Luka, e, z klasy Wokaloid, może nie ta, którą pamiętacie, ale to ja dzisiaj e, gramy w FNAFa. Kurde, już druga jej, a ja, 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 a ja, który, a, power, okej. O nie! Kurde, się ruszył. Um, hmm. Dobra, zostanę tutaj. E... No może nie tutaj, ale zostanę. Gdzie on jest? Co proszę? A, se tam stoi, jest. No i co ty robisz? Ty... Wywalam, zwalniam cię. Na pożarcie idziesz. No. Dobra, zostań tam. Meiluki się trochę... Eee... Może się zamknę? Albo nie. No, weź ją ze sobą. Wiesz co? Masz ją na hak, weź. Coś. Dobra, te dwie już nie... O! Nie będą na pewno w następnym o! Odcinku. Chcesz babeczkę? Dobra, koniec odcinka, elo.